Idziemy do Syrenkowa. Nie wiem, czy coś widać, bo jestem pod słońce. Idziemy do Królestwa Trytona. Wow! Są takie filiżanki, tam jest to i jeszcze gdzieś jest, i tam są jeszcze te. Boże, jak się nazywa po polsku? Meduzy. Ale jest cool. Wow, ale fajnie jest. Mega mi się podobuje. Jesteśmy pod wodą. Kupiłam sobie lody w kształcie muszelki o smaku soli morskiej. Zobaczymy, czy to dobre. Dobra. Tak. Takie bardziej niespodziankowe, ale mamy w środku jakaś galaretka. Dobra. To jest plac zabaw. Nas interesuje tylko to. No, to jest mega dziwna podłoga, taka bardzo miękka. Nie ogarniam, ale jest spoko. Zęby. Wow. Jesteśmy w szkielecie ryby.
怖がることはないさ。あたしが探してるのは ariel だけ。
逃げられるのなら逃げてごらん。もうあんたは私のもんだよ。
Okej. Okej.
俺たちを探してるのかい？
Nic nie widać. Tu jestem niska i gruba. O Jezu, ale jestem grubutka. A tam? A tam jestem jeszcze niższa i gruba. A tu jestem wysoka i chuda. 1,90 m. Oa! Pierdolety, Arielki. Wow. Pierdoły. Ale to cute. <laughs> Można podziwiać swojego hopa przez lunetę. Fajno to. Książki! Tylko kawałek można otworzyć. A tam? <laughs> No, byliśmy w jaskini u Arielki zobaczyć jej bibeloty i Eryczka i teraz idziemy dalej. Nic tu nie widać, w sensie ciemno tu jest. No.
Dobra, podróż do wnętrza ziemi byłyśmy teraz. Było super. Tylko długo stałyśmy, ale no, było warto, bo jedziesz sobie, jedziesz, są kryształki, jest ładnie, nagle boom, ogień bucha, jest potwór i jest taki kawałek, że jest taki roller coaster i strasznie szybko jedzie.
I jest bardzo ciemno przy okazji.
I było ciemno, ale było fajnie. Teraz idziemy zobaczyć coś dalej.
No, jest klimacik.
Było cool. Ogólnie jesteśmy w środku wulkanu, w sensie to jest taka dziura przy tym wulkanie, nie wiem, no jesteśmy w środku. I są dwie kolejki, właśnie ta podróż do wnętrza ziemi to byliśmy. I jest druga, to jest
20 tysięcy mil podwodnych.
20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. I teraz idziemy na to, bo jest tylko 20 minut czekania, wow, a nie 70. Machają nam. Ja też cię nagrywam, faceciku. Facecik nagrywa nas, a ja jego.
って探索に当たってくれたまえ。
Ośmiornica!
Wow. A, jakaś syrenka.
慎重に調べるのだ。いかなる異変も見逃してはなら
Chory.
まもなく限界深度です。
ん。よろしい。ゆっくりと浮上させよ。
O kurwa, jak to wygląda.
船長、潜水艇防御装置が作動しました。
Co to kraken?
このままでは潜水艇が危険です。
Tak. O fuck.
何かに襲われているに違いない。全速力で通過させるのだ。
掴まれているようです。動きません。
電圧を上げて撃退しろ。
船長、潜水艇のパワーが急激に低下しています。どんどん沈んできます。
なんだと。
メインパワーがオーバーヒートしそうです。
Patrz.
No. Ojej. No i góry.
船長、バックアップのパワーが低下しています。
Syrenki.
酸素レベルも危険な状態です。
Arigato! Wychodzimy z tego, od kapitana Nemo, z podmorskiej żeglugi. Było spoko, było fajne. Fajne efekty, że naprawdę ci się wydaje, że jesteś pod wodą. I też były syrenki, znaczy takie ala syrenki, ale było fajne.
Czy podwodni ludzie, to ciężko nazwać syreną.
To były syrenki, było fajne. No i teraz chyba idziemy jeść, bo już jest godzina obiadu. Tak. Dzisiaj na obiad jesteśmy w włoskiej strefie, w restauracji jakiejś włoskiej, nie wiem. Ale mam spaghetti i meatballs.
A ja mam?
Wczoraj stek, dzisiaj spaghetti. Bardzo w temacie.
Słodkie to pudełko.
Wyglądają dobrze. Będę go zjadł. Zjedzone, było dobre. Co teraz robimy? Idziemy zobaczyć sklepy, tak?
Tak.
Idziemy zobaczyć sklepy, tak. A potem nie wiem, coś wymyślimy jeszcze do roboty.
Pójdziemy na Single Riders, na tę jedną kolejkę, gdzie możemy wejść w chwilę.
Tak, bo aplikacja potrzebuje update'a, nie mogę go tu zrobić, więc nie mam mapy, więc nie wiem, co gdzie jest dokładnie i na co ile się czeka. Jakby nie mogło się zrobić wczoraj, no. Skandal.
Idziemy już z Disneysea, było supi, znowu świeci słońce jak jasny gwint, ale na sam koniec zrobiło nam dzień to, że wyszły postacie, bo jest cień już i mogą chodzić. Nie było Marii, ale przeżyję, myślę. Wczoraj ją widziałam na paradzie. Nie wiem, czy mnie widać. I wieje, więc nie wiem, czy mnie słychać. Ale wychodzimy. Idziemy. A jutro jesteśmy cały ostatni dzień w Tokio, a potem jedziemy do Osaki i na lotnisko pojutrze. Do domu. Już! Szybko zleciało. Okej, widzimy się potem na haulu zakupowym. Dobrze, i ostatnie zakupki w Japonii, w Disneylandzie. W Disneysea byliśmy i kupiłam sobie taką pluszową Cookie Ann, bo jest bardzo słodka. To jest w ogóle pacynka, bo te pluszaki większe były ogromne i chciałam mniejszy, więc mam taką. Jest bardzo cute. Mam też pastę, znaczy tego makaron z tymi misiami z Disneysea i jest taka klamerka do tego makaronu, że możesz sobie zamknąć. Albo coś innego możesz sobie nią zamknąć. A makaron jest w kształcie misiów. I to bardzo cute. No, takiego blind baga wzięłam z przypinkami właśnie z tymi przyjaciółmi. O, pięknie fokus, dziękuję. I wylosowałam ją. To jest Lina Bell. Ta ona jest liskiem. No i jeszcze kupiłam tego przypinkę z tym, z Szandu. To jest tygrysek z przejażdżki ze Sinbadem. Jest bardzo wholesome i cute. No i uszka. Wiadomo. Okej.
Pa!